Gminy Doliny Raby, Biskupice, Gdów, Łapanów, Nowy Wiśnicz, Trzciana i Żegocina. Serdecznie zapraszają.
Gmina Biskupice to najmniejsza gmina powiatu wielickiego, dogodnie położona przy głównych szlakach komunikacyjnych blisko Krakowa. Niewątpliwym jej atutem są cenne zabytki architektury sakralnej, piękne widoki, rozległe krajobrazy, wciąż jeszcze liczne tereny rolnicze i ciągle wzrastająca liczba domów jednorodzinnych. Tradycja przeplata się tutaj z nowoczesnością. O sile gminy stanowią jej mieszkańcy, przyjaźni, aktywni, otwarci, przedsiębiorczy, co sprawia, że gmina prężnie się rozwija. Serdecznie zapraszamy do odwiedzenia i pozostania u nas na dłużej.
Jesteśmy na terenie Zarabia w Gdowie. Tutaj przygotowane są różne atrakcje dla turysty, nie tylko z gminy Gdów, z powiatu wielickiego, ale z całej Małopolski i z Polski. Można połowić ryby rodzinnie. Są wspaniałe ścieżki rowerowo-piesze. Długość takiej jednej ścieżki to jest dziewięć kilometrów, to jest mała pętla. Są skyparki, place zabaw. Także zapraszam, zapraszam gorąco wszystkich tutaj do tego miejsca, do Gdowa nad Rabę.
Gmina Łapanów położona jest w malowniczej dolinie rzeki Stradomka na Pogórzu Karpackim. Piękna okolica doskonale nadaje się na wycieczki piesze i rowerowe. Zachęcają do nich łagodne pasma wzgórz, liczne wąwozy, zabytki sakralne i świeckie, a także rozsiane po całej gminie kapliczki i krzyże przydrożne. Do najważniejszych atrakcji turystycznych gminy należą kompleks sportowo-rekreacyjny Zalew o powierzchni trzech i pół hektara, Dwunastokilometrowy szlak papieski z Niegowici do Łapanowa, który często przemierzał jeszcze jako wikariusz Karol Wojtyła. Trasa spacerowa wzgórza wokół Sobolowa, szesnastowieczne zabytkowe drewniane kościoły pod wezwaniem świętego Bartłomieja w Łapanowie oraz pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Sobolowie, które są częścią małopolskiego szlaku architektury drewnianej oraz szesnastowieczny kościół w Tarnawie. Czy Ekomuzeum, zbiór starych przedmiotów wykorzystywanych kiedyś na wsi. Serdecznie zapraszamy do gminy Łapanów.
Witam Państwa na galerii sali balowej Wiśnickiego Zamku z pięknym widokiem, który jest jednym z najwspanialszych krajobrazów kulturowych w Polsce. Zapraszam wszystkich do zwiedzania trasy dworskiej na Zamku Wiśnickim. Na zamku mamy też wyjątkową atrakcję pod tytułem Bastion V R, gdzie w technologii wirtualnej rzeczywistości można odbyć podróż po podziemiach zamku, jego komnatach wraz z wylotem ponad zamek. Z galerii widzimy centrum Nowego Wiśnicza z ratuszem, kościołem parafialnym, które powstały w pierwszych latach budowy miasta, Muzeum Ziemi Wiśnickiej. Zapraszam na wycieczkę do Koryznówki, dworku, który znajduje się nieopodal zamku, do którego na wakacje przyjeżdżał Jan Matejko i w którym w tej chwili mieści się Muzeum Pamiątek po Janie Matejce.
Trzciana leży w obszarze Pogórza Wiśnickiego, natomiast skrajny, południowy obszar leży w paśmie Beskidu Wyspowego. Gmina Trzciana, zwłaszcza w południowej części, w miejscowości Rdzawa i Kamionna, jest niezwykle atrakcyjna zarówno dla miłośników turystyki pieszej, jak i rowerowej. Pierwsza trasa na górę Kamionna spod kolumny szwedzkiej, którą ufundował książę Lubomirski w związku ze zwycięską potyczką ze Szwedami. Druga trasa szlakiem cmentarzy pierwszej wojny światowej w Trzcianie, Leszczynie i Łąkcie Dolnej. Trzecia trasa do Rdzawy. Wycieczkę można zacząć od Parku Podworskiego przez skałki na wzniesienie, skąd rozpościerają się widoki na Pogórze Wiśnickie.
Cennym zabytkiem na terenie naszej gminy jest siedemnastowieczny kościół pod wezwaniem świętej Małgorzaty w Trzcianie z zabytkową chrzcielnicą i bogatą historią. Serdecznie zapraszamy wszystkich turystów do naszej pięknej gminy.
Gmina Żegocina to piękna i malownicza gmina położona w paśmie Beskidu Wyspowego. Posiada wiele ciekawych, atrakcyjnych szlaków turystyki pieszej i rowerowej. Posiada też dobrą bazę noclegową. Szlaki turystyczne prowadzą z kotliny Potoku Saneckiego na Górę Kamionną, Żarnówkę i Łopusze. Ze szczytów możemy podziwiać piękne widoki Beskidu Wyspowego, Gorców i Tatr. U stóp Kamionnej znajduje się źródełko wody mineralnej typu Zuber. Mamy też dla turystów i gości wiele boisk wielofunkcyjnych, kort tenisowy, a latem basen kąpielowy. Zimą można korzystać z pobliskiego wyciągu narciarskiego. Gmina posiada kilka ciekawych zabytków, między innymi kościół parafialny w Żegocinie i kościół świętego Jakuba w Rozdzielu. Mamy też lokalną izbę regionalną. Zapraszamy do gminy Żegocina.
Gminy Doliny Raby, Biskupice, Gdów, Łapanów, Nowy Wiśnicz, Trzciana i Żegocina serdecznie zapraszają.